Siemanko widzowie, dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta, czyli dalsza część dzisiejszego, wcześniejszego odcinka. Więc lecimy. Dzisiaj będę chciał zebrać fuj dużo żelaza, ponieważ potrzebuję na armor. Armor jest potrzebny. Będę chciał bardziej rozpoznać mapę. Oraz tylko zobaczyłem, w której stronie jest jakiś biom. A fajnie było pójść właśnie na te biomy. Dobra. Szybko zbiorę węgiel. Leży. I lecimy dalej. To będę musiał znaleźć jakąś kolejną kopalnię, ponieważ tam stara była dobra, ale się niestety skończyła i wszystko z niej wykopałem, co było. Oprócz tych skarbów węgla, ale węgiel to węgiel, to on jest dosłownie wszędzie. Znaczy nie na, na początku, ale w tym momencie mamy już jakiś tam set z tego srebra i powoli możemy cokolwiek zrobić. To jest dobrze. Ja tu na jakąś łąkę trafiłem. Sobie trochę jedzonka. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że się uda mi się stworzyć portal do Netheru jeszcze, bo też jest ważna rzecz. A w następnym odcinku będę szukał diaksów na cały armor. Albo przynajmniej na kilo. Jeszcze to nie wiem, co tu powiedzieć. Na razie szukam ciągle tej jaskini. Jakiejkolwiek, ale tutaj niestety nic nie widać. Trochę jakby nici z moich planów.
Popłynę sobie na jakąś inną wyspę. Po prostu teraz może. Bo znajdę po prostu coś może na pod wodą. Bo wodą się wiele szybciej idzie niż... Żółwie. O, tak się wychodziło. Nie wiem. Myślałem, że w nich z tym. Te, te chodzą. Ale chyba nie zawsze. Dobra, nie będę zabijał niewinnych zwierząt, jeżeli nie potrzebuję ich do jedzenia. O nie! Może coś znajdziemy. Kolejny wysp. Żelazo. No i ktoś tam zela, widzę, że jeszcze jakieś wysokie góry. Ale to żelazo sobie podpłynę, bo można, można jak najbardziej. Chcę takie żelazo zebrać. No. Już osiem żelaza. To jest bardzo dużo. To, że jesteśmy na takiej wysokiej powierzchni. A dokładnie na sześćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt jeden, coś takiego. Wysokości pięćdziesiąt dwa i jest są koordynacje i chyba coś właśnie znalazłem. Ta, łódź podwodna. Nice. Skrzyneczka. Tak. Coś mnie uderzyło. Ja nie wiem do końca, co to było. Aha. Podwodny zombie. Nie wiem, że takie są. A i ty nie możesz po prostu umrzeć, no. O, dzięki.
Protection. Szybko na powierzchnię. To eksplorowanie trochę mi przeszkodzi, przez to, że to jest pod właśnie pod wodą. Tylko chociaż są dwie skrzynki, to właśnie jest druga, z tego co widzę. Żelazo i emeraldy. Może emeraldy. Nie gadaj! Jezus Maria. Prawie dedłem. Tylko jabłko, będę musiał sobie upiec jedzonko. Znowu, ale się noc robi. W idealnym momencie. No i łóżko. I płyniemy gdzieś dalej. W tych statkach, tego, o ile się nie mylę, są chyba zwykle dwa skrzynki i nie chcę umrzeć, bo wiem, że z swojego idiotstwa mogę za chwilę umrzeć. O, rafa kolorowa. Więc trafiłem na jakieś fajne podwodne miejsca. Wow. Przed jakbym miał domek, to teraz właśnie bym się już zgubił, nie? To dlatego właśnie go nie robię. W tym momencie już bym był totalnie w dupie, bo bym się zgubił. Bo totalnie teraz nie wiem, jak wrócić do tamtej jaskini, co w niej byłem. Czemu to jest, to jest wyspa, na której jest po prostu creeper? Lol. Albo tam coś jest, albo jestem ślepy. Jestem ślepy.
Lecimy. Szukajcie jeszcze czegoś innego, bo to jest dobry ten, a znajdę jakąś wioskę. Tam będę miał taki mini domek. I powoli będę próbował przejść tą grę. No chyba przeszło dużo osób, tylko że ja zacząłem tak, powiem, że powiem późno to nagrywanie tych filmików na YouTube, bo wcześniej, jeżeli mnie teraz słyszycie przez mikrofon, to wcześniej brzmiałem jeszcze gorzej, nie? Nieważne, że miałem tam powiedzmy dwanaście lat, to brzmiałem jeszcze gorzej. Teraz mam też dwanaście lat, ale mi się powoli głos zmienia i już nie brzmi tak totalnie przyspieszonco. Bo jeśli teraz myślicie, że mam słaby głos, to wtedy brzmiałem jeszcze gorzej, nie? I no po prostu się wstydziłem. Poza tym byłem jeszcze takim kidem, takim dosłownie kidem, jak w ogóle o tym pomyślałem, więc dalej jestem w sumie kidem. Ale no teraz zacząłem. Dopiero. I mam nadzieję, że ktoś obejrzy moje filmiki i ten. Szczególnie teraz, bo potrzebuję pieniążków, a z YouTube'a właśnie można zarobić pieniążki i to wcale nie jest takie trudne. Po prostu grasz, gadasz do, gadasz do siebie albo do mikrofonu i hajs się zarabia, nie? To jest najłatwiejszy sposób na zarabianie pieniędzy. Czy to jest łódź podwodna, czy co to jest? To to jest kolejna łódź podwodna. Nice. Lera, wracaj na powierzchnię. Właśnie to jest takie słabe z tym byciem pod wodą, ponieważ no jest ciężko przeżyć, że tak bym powiedział. Dobra, mam kolejną skrzynkę, wheat, trochę marchewek. Blast Protection cztery, szkoda tylko, że na Leather Armor. Nie. Tego nie będę brał, bo się jeszcze zżygam. Zjem, zjem szybko. Marchewkę, żebym już, żebym się szybciej jeszcze uleczył i żeby na pewno nie dednął.
Fuck. No wiecie co, to tak jakbym popełniał samobójstwo teraz, tak szczerze. W jednym odcinku mam inteligencję i co ja właśnie próbuję zrobić. Fuck, no! Cholera. Uuu! Dobra, mamy mega farta. Cholera, kurde. Znaczy prędzej umrę niż w sumie tam dopłynę do tego Buried... A, Buried Treasure. To muszę się tak idealnie wpasować, albo umrę naprawdę, to jest. Książki wezmę, bo książki mi się przydadzą na bookshelfy, a bookshelfy mi się przydadzą do enchantu. Wracaj. Cała łódka przeszukana. Jeszcze po mojej prawej stronie. Tak na wprost na mnie jest coś jeszcze. Tak się wchodziło. Pewno się tak nie wchodziło na łódkę. Minecraft mi się przestawił. Przepraszam was, widzowie. I coś. Tam się ten, ale mam malutkie lagi, problem ze sprzętem teraz. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Tutaj też nic nie ma. Nawalę sobie jajka i tą jedną white wool, bo nie mam już miejsca w ekwipunku, a teraz mi się właśnie najbardziej przyda.
Mm. Tam, gdzie były bagna, to tamtędy płynąłem. Tylko właśnie teraz nie mogę znaleźć tych bagien. Całego biomu nie mogę znaleźć. Tak. Dlatego nie lubię za bardzo domki. Mogę chociaż znaleźć, gdzie jest ta łódka. Tego raczej też nie znajdę. Dobra, po prostu będę płynął przed siebie. Jeszcze się muszę nażreć, żeby z głodu nie umrzeć. Czy to jest ta łódka, czy to jest jeszcze jakaś inna? To jest tamta łódka, bo tutaj widzę już bagna, początek bagien. Jak знаecie, jak nagrywam ten odcinek, jeszcze właśnie mi się przesyła pierwszy, który nagrałem, więc właśnie nagrywam dwa odcinki w jeden dzień. Mam nadzieję, że coś postawicie chociaż tego suba za to. Czy wiem, że takie chujowe, bo ja po prostu gram, nie, więc ten. Byłoby mi bardzo miło, jakbyście dali. Nie zapomniałem. Koniki, nice. Zależy na siodełka, tu bym ten, ale czy to jest jakaś jaskinia? Nie. Płyniemy dalej.
Dobra, powoli już będę płynął gdzieś na powierzchnię, jak tylko zobaczę kolejny ląd, ponieważ już znalazłem dużo rzeczy i jestem dzisiaj ucieszony, że aż trzy miejscówki znalazłem, lawę kolorową, dwie łódki. Tutaj chyba... Tak, jest świątynia! Znaczy, nie taka duża świątynia, ale taka mała świątynia. To też niezbyt dobrze. Czy możecie się ode mnie uwalić, moi panowie? Czy przyjdziecie jeszcze na mnie całą hordą za to? Przyjdziecie na mnie całą hordą. Okej. O, dobra. Powiedzmy, tutaj powinny być jakieś... Ale no panowie, no nie całą hordą na mnie, no. Wszystkich będzie... Czy to są piranie? Czy mi się tylko tak wydaje? Bo mi się tak wydaje, to dobrze. Przynajmniej jedna rzecz jest dobrze. Nie wiedziałem, że z zombiaków złoto wypada. A, jeszcze trzeci! No oczywiście! Czemu by nie? Dobra, już sobie poradzę, ponieważ mam już jakiśkolwiek set. W poprzednim odcinku to naprawdę miałem przesrane. Z wszystkimi zombiakami. Mobami ogólnie. No i sobie zrobić Inspiration. Blast Protection. Blast Protection. Fuck. Dobra, nie umrę, mam chyba Są spoko, gdyby nie parzyły. Mega. Aha, czytało pryzmatu polskiego połączenia. Szukam jakichś skrzynek, bo taki, taki odcinek na luzie, na którym eksploruję całe morze. I mi się skończyły marcheweczki, więc jak teraz mi się coś... Widzę właśnie jedną tam... Ale dlaczego tak szybko straciłem to powietrze? Co jest? Ja, ja tu umrę, bo to jest dosyć głęboko. A to, że to jest głęboko, to nie jest zbyt dobrze. Dobra, wiecie co, ja już na powierzchni idę. No, muszę być na przyszłość, widzę, że tak po prostu nie lecę, ale muszę być bardzo ostrożny, ponieważ jestem debilem i za chwilę umrę. A nie chciałbym umrzeć, bo mam już fajne itemki i znalazłem dużo fajnych miejsc. Więc byłoby słabo, jeżeli po prostu bym umarł. Przez coś tylko po prostu, to by byłoby mega słabo. Po prostu tej skrzynek już nie ma. Wow. Dobra.
O, tam jest moja łódka i na razie więcej rzeczy tutaj nie będę szukał. Szybko co do niej dopłynę. Tam w następnym odcinku będę eksplorował kopalnię. Ja tylko dojdę do jakiegoś lądu. Czy nie kopalnię, tylko jaskinię. O. To będę się lepiej wyrażał. Jedzonko bym wypadało gotować. Ta, takie wielkie góry to idealne na następny odcinek. Tylko tam dopłynę. Widzę, że jest idealną jaskinię na jutro. Słuchajcie widzowie, w, w, tym, na, w tym miejscu skończę ten odcinek. Widzimy się jutro na następny odcinek, gdzie będę eksplorował jaskinię. Cześć!